Poczuj jego opór, bo on to jest hydraulika i...
Okej. Aha. A, okej.
Okej. I do pewnego momentu on będzie cię trzymał, ale potem już nie ma z czego i puści, nie?
A później...
Znaczy nie puści tak gwałtownie, tylko ten opór będzie znacznie mniejszy.
Aha.
Ale tu początkowo, w tej fazie, tu masz naprawdę taki opór, o, że on sobie powolutku cię blokuje, hamuje, po to, żebyś miał czas na reakcję, gdyby coś się zdarzyło, nie? Się potkniesz gdzieś, zahaczysz o coś, to on cię przytrzyma po prostu i uciekniesz sobie albo drugą nogą do przodu, albo wycofasz sobie, nie? Protezę do tyłu, żeby być cały czas bezpiecznym.